Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Rano kiedy świta, słońce ich już wita, razem przemierzają cały świat. Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot to spółka od lat. Milion ptaków śpiewa, wkoło tańczą drzewa i szczęśliwy bardzo jest nasz Pat. To listonosz Pat i jego wóz. Każdy cieszy się, kiedy jedzie do nas. Może właśnie to dziś jakiś list do ciebie przyjdzie znów. <laughs> Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot to spółka od lat. Milion ptaków śpiewa, wkoło tańczą drzewa i szczęśliwy bardzo jest nasz Pat. I szczęśliwy bardzo jest nasz Pat. I szczęśliwy bardzo jest nasz Pat.
Listonosz Pat i rakieta z Greendale.
No, no, Jess. Czeka nas ciężki dzień. Zaciśnij pazury i trzymaj się mocno. Nie martw się, damy sobie radę.
Kochani, jak wiecie, jutro jedziemy na wycieczkę.
Proszę pana, proszę pana, a pojedziemy do zoo?
Nie tym razem, Saro. Teraz jedziemy dowiedzieć się wszystkiego o pociągach. Zwiedzimy starą stację w Greendale.
Wow! Mój tata mówi, że zamknęli ją, zanim jeszcze się urodził.
Ale kiedy twój dziadek był mały, to jeździł tędy parowóz z Pencaster do Greendale.
Proszę pana, proszę pana, a ja już wiem trochę o parowozach.
Ja też! One robią tak!
Dzień dobry wszystkim. Poczta.
Witaj, Pat, ale dziś wieje.
Uważaj, Jess!
Jess! Moje listy!
Mam cię!
Brawo, Saro! Ha, założę się, że nigdy wcześniej nie łapałaś kota.
I mam nadzieję, że to ostatni raz. Jess, ale ty drapiesz.
Przepraszam za to, Saro. Jess, powiedz dziękuję. Lepiej już chodźmy. Dzisiaj przy takim wietrze rozwożenie listów zajmie nam więcej czasu. Do widzenia wszystkim.
Do widzenia, Pat!
Tosty.
Co piszesz, Julianie?
Pracę domową, mamo. Piszę list do koleżanki. Ma na imię Mira i mieszka w Pencaster. Piszę jej, że jedziemy jutro zwiedzać stację w Greendale.
Tą kolejką przywożono pocztę z Pencaster. Teraz na pewno jest w okropnym stanie.
Tak, Jess, wyślę jej twoje zdjęcie.
A teraz, kochani, chodźcie ze mną. A teraz, moi kochani, rozejrzyjcie się uważnie dookoła i zapiszcie wszystko, co widzieliście na tej stacji.
Proszę pana, proszę pana, wszystko, czyli peron też?
Bardzo dobrze. Sara właśnie podała pierwszy przykład. A teraz idźcie i zobaczcie, co jeszcze można znaleźć.
Ciekawe, co jest w środku.
Chodź, zobaczymy.
Patrz, tam jest dziura. Zajrzyj do środka.
Co to może być?
Lepiej chodźmy po pana Pringle.
O rany, to pociąg!
Spójrzcie na to.
Rakieta? Z Greendale. To pewno ten pociąg pocztowy, o którym mówił mi tata.
Sądząc po ciężarze, to na pewno te nowe młotki, które zamówiłeś, Ted.
Nareszcie! Teraz będę mógł skończyć to wszystko, co?
Tato! Tato! Znaleźliśmy rakietę z Greendale.
Co ty mówisz?
Stoi tam sobie w szopie.
Musi tam stać, odkąd zamknęli stację. Chciałbym ją zobaczyć.
Ciekawe, czy to ta, którą jeździł mój tata.
Może uda nam się znowu ją uruchomić.
No, to byłoby wyzwanie.
Pa, tato.
Pa, Julianie. Ciekawe.
Byliśmy z Patem na stacji i dobrze się przyjrzałem tej rakiecie. Wiem, że mógłbym ją naprawić, po prostu wiem.
Nie chodzi tylko o pociąg, Ted, ale o całą stację. Przez lata była zamknięta.
Ale ściany i dach są w porządku. Potrzeba tylko co nieco pomalować i uporządkować.
A ja z radością pomogę.
Widzisz, ksiądz nam pomoże.
Ho, nareszcie będziemy mieć coś do roboty. Nie twierdzę oczywiście, że nic nie robisz, mój drogi.
No, to wszyscy, którzy chcą, żeby rakieta z Greendale znowu jeździła w Greendale, niech krzykną tak.
Tak!
Tak!
Biedny pociąg z Greendale wciąż stał na peronie tak smutnym, że aż żal. Nikt już nie wiedział, gdzie jest Greendale i nikt już nie przyjeżdżał tu. Naprawimy calutką dziś rakietę, wymienimy na nowe części jej. Rakieta z Greendale znów odzyska moc, będzie gnać i w dzień, i w noc. Każde dziecko maluje więc rakietę. Ted i Pat pracują ile sił. Każdy pomóc chce, aby pociąg nasz wjechać mógł na tory przez las. Naprawimy calutką dziś rakietę, wymienimy na nowe części jej. Rakieta z Greendale znów odzyska moc, będzie gnać i w dzień, i w noc. Rakieta z Greendale znów odzyska moc, będzie gnać i w dzień, i w noc.
No, Pat? Czekam na twój sygnał.
Odsuńcie się wszyscy.
Co się stało, tato?
Nie mam pojęcia. O co chodzi, Ted?
Nie wiem, powinno działać.
Ale w przyszłym tygodniu jest wielkie otwarcie. Co my zrobimy bez pociągu?
Przykro mi. Wiem, że jesteście rozczarowani.
Myślałem, że Ted go naprawi.
On też tak myślał. Mimo że umie naprawić dużo rzeczy, z tym pociągiem mu nie wyszło. Gdybyśmy tylko znali kogoś, kto mógłby nam pomóc. Kogoś, kto naprawdę zna się na pociągach.
Ktoś, kto zna się na pociągach?
Dzień dobry, Pat.
Dzień dobry, Ted. Co to za hałas? Halo? Kto tam jest?
Dzień dobry! O! Pan pewnie jest Pat?
Tak, to ja.
Ja jestem EJ. Pana syn Julian i moja córka Mira piszą do siebie. Poprosił mnie o pomoc przy tym pociągu. On wiedział, że uwielbiam parowozy.
Co wiedział?
Zawsze je lubiłem. Wiem o nich wszystko. Pewnie Mira mu powiedziała. Kiedy tylko dostałem ten list, pisał, że to pilne, przyjechałem natychmiast.
To bardzo miłe z pana strony.
Żaden kłopot. Nie mogę się doczekać, żeby ją naprawić. To chyba nic złego.
Nic złego? To wspaniałe!
Witaj na pokładzie, EJ.
Dzięki! Spójrzcie na to. Chyba znalazłem powód.
Patrz, mamo, to chyba on. <laughs> Cześć, ty jesteś Julian?
Tak.
Ja jestem Mira.
Cześć, Mira.
A to moja mama i mój braciszek Nikil.
Dzień dobry.
Witajcie.
Miło mi. Jakie piękne kwiaty.
O, dziękuję. Jestem Sara, mama Juliana.
Ja jestem Nisza. Stacja wygląda pięknie.
<laughs> Było przy tym dużo pracy, ale i zabawy. Przyjdziecie jutro na wielkie otwarcie?
Oczywiście. Miejmy nadzieję, że deszcz nie zepsuje nam zabawy.
O, tato, tato!
Cześć, kochanie! Zobacz. Oto i ona. Rakieta z Greendale. Jak ci się podoba?
A, jest przecudowna!
Zaraz puścimy parę. Odsuńcie się!
Hurra! Hurra!
Się, hurra! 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 Hurra!
O nie! Znowu!
O nie, idzie deszcz. Czas do domu, Julianie.
Eczej, musimy zawieźć dzieci z powrotem do Pencaster.
Ty jedź. My musimy zostać i naprawić rakietę.
Dobrze, do zobaczenia w domu.
Do zobaczenia.
Nie mogę znaleźć Chessa.
Pewnie został z tatą na stacji.
Ale pada deszcz. On tego nie lubi.
Jess to mądry kot, Julianie. Wie, jak o siebie zadbać.
Proszę, zrobiłam ci gorącej czekolady na rozgrzewkę.
Dziękuję, mamo.
<laughs> Witaj, skąd ty się tu wziąłeś?
To Jess, kot Juliana.
To lepiej zadzwonię i powiem im, gdzie jest. Ojej, telefon nie działa. Pewnie przez burzę. Jest za późno, żeby odwozić go do domu. Zabierzemy go jutro, jak pojedziemy na wielkie otwarcie, co?
Świetnie! Na pewno napiłbyś się mleka, prawda, Jess?
Nie martw się, Julianie. Nic mu nie będzie.
Ale poszukasz go po drodze, prawda, tato?
Obiecuję.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Pa! Powodzenia w szkole!
Dzień dobry, pani Goggins. Co za dzień.
No tak. Pewnie nie spałeś całą noc, jak Ted i AJ. Naprawialiście rakietę.
Zostawiłem ich tam. Mówią, że będzie gotowa na wielkie otwarcie.
No, chyba nie zrobicie wielkiego otwarcia w taką pogodę.
<laughs> To będzie raczej wielkie moknięcie. Lepiej już pójdę roznieść listy. A gdzie one są?
Ach, musiały utknąć w Pencaster przez tę burzę. Próbowałam dodzwonić się do biura, ale telefony nie działają.
Spokojnie. Pojadę po nie moim autem.
O nie, Pat, to nie jest dobry pomysł jechać w taką pogodę.
Nic mi nie będzie, pani Goggins. Poczta zawsze musi być na czas. O rany, wszędzie woda. Niedobrze. Spróbuję przez Thompson Grounds. O nie. O, już wiem. Wszystko zalane. Jak ja mam odebrać listy?
Ze względu na jedną z największych w historii burz, większość dróg w okolicy jest zalanych i nieprzejezdnych. W ciągu ostatniej doby spadło więcej deszczu niż zwykle w ciągu miesiąca. Niestety, zdaniem Instytutu Meteorologii, nie ma szans na szybką poprawę pogody. Z powodu deszczu wylała rzeka Penn, odcinając Greendale od reszty świata.
O, no to nic dziwnego, że tata nie dotarł na noc do domu.
To jak pojedziemy na wielkie otwarcie?
Chyba się nie odbędzie w taką pogodę.
O, ha, przynajmniej Jess zostanie u nas trochę dłużej.
Och, nie jest dobrze, pani Goggins. Wygląda na to, że wszystkie drogi są zalane.
Och, no cóż, przynajmniej próbowałeś, Pat.
Ech, nie mogę uwierzyć, że dziś nie będzie listów. Nigdy w życiu mi się to nie zdarzyło. Nigdy.
O rany, będziemy musieli odwołać wielkie otwarcie. Komu by się chciało w taką pogodę stać i oglądać parowóz?
Pani Goggins, już wiem.
Och, zawsze mówiłam, że burza dodaje człowiekowi energii.
AJ, Ted, jesteście tam? AJ, Ted.
Jesteśmy tutaj. Pat, chodź. Chodź do nas.
Jesteś w samą porę.
Naprawiliśmy.
Jesteś mistrzem. Wystarczy nam węgla na drogę?
Na pewno. A czemu?
Bo rakieta z Greendale znowu będzie woziła listy.
Zbędnych słów nie trzeba nam, w drogę ruszyć czas. Będziemy jechali nawet w deszcz i wiatr. Zbędnych słów nie trzeba nam, w drogę ruszyć czas. Pocztę rozwieziemy do odległych miast.
Nisza?
Tu jestem.
Tata!
Jak ci się udało wrócić z Greendale?
Pociągiem!
Witaj, Nisza. Twój mąż świetnie się spisał, prawda, AJ? Jess, a co ty tu robisz?
Przyjechał z nami w wózku. Opiekowałam się nim.
Dziękuję. Świetnie wygląda.
No dobrze, kochanie. Chciałem tylko, żebyś wiedziała, że nic mi nie jest. Teraz musimy już iść.
AJ, wyglądasz na zmęczonego. Chyba nie wracasz do pracy.
Przykro mi, ale mam kilka bardzo ważnych spraw.
Musimy przywieźć listy.
Pociągiem jedziemy, pocztę dowieziemy.
Julian oszaleje ze szczęścia, jak cię zobaczy, Jess. Ale to nieładnie tak nam uciekać. Dobrze, że się znalazłeś. No i dzięki AJ-owi będę mógł rozwieźć moje listy.
Rakieta z Greendale znów na chodzie! Rakieta z Greendale!
Rakieta z Greendale!
Nigdzie nie staniemy już.
Daleko jeszcze, Pat? Listy nam zamokną na tym deszczu.
Jeszcze chwila, AJ. Już niedaleko. Wysuszymy je, jak dojdziemy na pocztę.
Kto by pomyślał, że 3 worki listów zajmą tyle miejsca?
Wygląda na to, że przed północą nie skończysz, Pat.
Pewnie tak, zanim te listy wyschną. I tak lepiej późno niż wcale. Uważaj, Jess. Musimy ruszać dalej.
Przepraszam za to, Arturze.
Nie martw się, Pat. Lepiej późno niż wcale.
Przepraszam księdza, że tak późno.
Nadszedł czas, Pat. Coś mi się wydaje, że dzisiejsza poczta żyła swoim własnym życiem.
Chodź, Julian, pora do łóżka.
A nie mogę zaczekać, aż tata wróci. Może znalazł Jessa.
O, Julianie. Widzisz, kochanie.
Tata! Znalazłeś? Jess!
No i gdzie był?
<laughs> To długa historia.
Prawie gotowe!
Dziękuję, AJ. To była ciężka praca, co?
Ale było warto. I nareszcie mamy wielkie otwarcie.
Proszę spróbować ciasta.
O, wyglądają pysznie.
Jeszcze herbaty?
O tak, proszę. Dobry Bóg jest dla nas dziś naprawdę łaskawy.
Szkoda, że mieszkasz tak daleko.
To prawda. Ale niedługo się przeprowadzamy do...
Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta. I ty też, Jess. Zanim przetnę tę wstęgę i ogłoszę stację Greendale za otwartą, chciałbym podziękować Tedowi i AJ-owi za ich ciężką pracę. Jest mi szczególnie miło ogłosić, że AJ wraz z rodziną postanowili przeprowadzić się do Greendale i pomóc nam przy stacji.
Będzie naprawdę fantastycznie.
To właśnie miałam ci powiedzieć. Przenosimy się z Pencaster do Greendale.
To świetnie!
Więc bez zbędnych słów ogłaszam stację w Greendale za otwartą. Wszyscy na pokład rakiety z Greendale!
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Masterfilm. Reżyseria Dorota Kawęcka, dialogi Katarzyna Dziedziczak, dźwięki montaż Stanisław Winiarski, kierownik produkcji Agnieszka Wiśniowska, teksty piosenek Bogusław Nowicki, opracowanie muzyczne Piotr Gogol. Wystąpili Mieczysław Morański, Katarzyna Tatarak, Elżbieta Gertner, Cezary Kwieciński, Brygida Turowska, Wojciech Machnicki, Cynthia Kaszyńska, Anna Apostolakis, Ryszard Olesiński, Agnieszka Fajchauer, Izabela Dąbrowska, Katarzyna Łaska.